Witajcie kochani. Zrobimy unboxing mojego zamówienia z Temu.
Tak. Są tam super rzeczy, które są potrzebne do nagrywania, bo dużo nagrywamy, tak.
Tak. Rozwijamy naszą karierę YouTube'ową.
Tak.
Okej. Dobrze, losuj, wyciągaj coś.
Co to jest?
To jest ten turban na włosy do suszenia.
A, tak, takie, żeby się Gabrysi nie plątały włosy, tak?
Tak, o poduszkę, żeby się nie wycierały w ogóle. To jest statyw, kochani.
Troszkę taki kurwa wgięty tego typu.
Tak, patrz, jaki kolor ma.
Wow, wygląda troszkę jak pewne rzeczy.
Tak, to ja to pomyślałam. Okej, to się tak rozkłada.
Godnemu chlebne. Wow, ale jest taki ładny bardzo.
Tak.
Jak za ile pieniędzy?
No za 11 jakoś tak.
Ha! To dużo zainwestowałaś.
To można wysuwać, jeszcze nie wiem jak. Ale to się wysuwa i to się skręca.
Nie, to się nie wysuwa.
A, bo tak.
Wciska się.
I zaraz ci jeszcze pokażę. To się rozkłada jakoś.
Czy to tylko jest pilot?
A, bo to można robić zdjęcia was z daleka, czy nie?
Pewnie tak.
To się jakoś rozkłada, że mogło być jako statyw, tylko nie chcę zechlać.
Odkręć jakoś? Tiruriru?
Zobaczymy na temu, tam na pewno będzie jakoś napisane, bo nie chcemy zepsuć.
Tak. O. Może tu coś do góry? Tego typu?
Dobra, zaraz, bo zepsujemy to.
Jest. Dobra.
Taki ładny kolor. Dobra, losuj teraz ty.
Wow! Czy to jest LED do robienia zdjęć? Tak.
Chyba tak.
Gabryniu.
To jest końcówka nie naszyte telefonu.
Nie nasze tyle. Ale to jest zwykła końcówka do ładowarki. Zwykłe USB. Ja mam w aucie nawet USB z iPhone'em.
Ale ty nie wiesz.
Ale ja mam takie USB w aucie.
A, dobra.
To pójdziemy i zrobimy później test.
Dobrze. Teraz ja mam. O, to są takie spinki, żeby jak macie spodnie troszeczkę za luźne, to przypinacie sobie i potem możecie sobie, wiecie, zmniejszyć. Ale i są piękne. O.
Stokroteczki.
Stokrotki. Tak, i są dwie sztuki takie.
Fajne. Bardzo fajne.
Super to jest. Przydatne. A Rumek tego wszystko używa. Dobra, ostatnia rzecz.
Nie ostatnia.
Ostatnia. Co jeszcze miałam mieć?
To.
A, bo to wyciągnęłaś przy okazji jeszcze, dobra.
Nie, to się wyciągnęło. Znaczy no, to się wyciągnęło sam. A to co to jest?
Tak. A, to są takie tejpy do ubrań. Jak wiecie, jakbyście miały dekolt, który będzie stawał.
Aha, żeby ci się cycki nie wypadały.
Tak, tutaj sobie, żeby wam się materiał nie rozłaził.
Fajne.
Tak, było tanie, stwierdziłam, że coś zamówię się.
Spoko. Ja otworzę to, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Dobrze, otwórz, otwórz.
I ma przepiękny kolor, wygląda tak.
Dobra. Tak, dlatego brałam. I mam kolczyk.
Fake kolczyk.
Fake kolczyk.
Jeszcze zrób sobie fake tatuaże.
Tak.
Widziałaś ten z tego studia tatuażu miał fajny tatuaż tutaj na brzytwę miał na głowie wytatuowaną.
Ten gość? Nie widziałam.
Wow, ale jesteś teraz...
Widać to?
Nie. Okej, teraz widać.
Bo był za mocno myślałam.
Ciekawe. Pasuje mi?
Shira ukradła
Wielka.
na mi... Co z imieniem? Imiennik. Wow, patrz! To ma taką...
Tak, tak.
Mogę to sobie przymierzyć?
Pewnie.
Mam trochę wszy.
Też mam.
A, to spoko.
Dlatego to nasze. Musiałem... <laughs> Mordę i to wydarłam. Czemu się tu schowałeś? Uważaj, bo to wybuchłem.
Jejku, fantastyczne. Śmiesznie to wygląda.
<laughs> No bo to na włoski.
Jeszcze muszę ubrać ten, wiesz.
To będzie idealnie nasz dzisiaj na ochraniacz, jak będziemy robić pierniczki, żeby nie naciepać włosów.
Tak.
<laughs> Pasuje mi koszyk.
Wow. Jeszcze sobie tylko usta posmaruję i będzie git. I jeszcze mi brakuje fartucha i będę jak taka baba w domu. Jeszcze z tuczkiem powinnam być.
To jest moja saszeta? Bo zgubiłam na peeling. Dlatego to wrzuciłam.
Pilnik? Peeling.
Peeling, tak. Peeling. I tak, kupiłam sobie portfel.
Tak, też super zakup w Kiku.
Śliczny jest, cute. Kiku, tak. Co jeszcze w Kiku kupiłam? A zabawkę Shirze.
Tak, ale gdzie ona jest teraz?
Ale ona woli zjadać z prezentu gwiazdkę.
Oj, Shira, Shira, nie wiesz co dobre w życiu.
Masakra, człowiek się stara, a ten sobie docenia.
Człowiek się stara, a w dupie dzieci się mają.
Tak, i jestem właśnie ciekawa, gdzie sprzedałam mój ten. To do ust. Gdzieś w twoim aucie pewnie.
Pewnie tak. Na ziemię spadło pod moim domem, ale ty to podniosłaś później, jak wracałam, to ty robiłaś ten peeling.
Tak.
Wow.
Co to? Odczarowałaś coś?
W sensie... Nie.
Witajcie kochani. W świątecznym vlogmasie będziemy dzisiaj...
Robić pierniczki! Wow! Gabrysiu,
Gdzie masz? Masakra. Mamy świąteczny klimat już.
Tak.
I będziecie nam towarzyszyć przez ten proces. Zobaczymy, czy się uda. Może być różnie.
Uda się nam. Mamy super foremki, pokażę wam.
Tak!
A gdzie są tamte twoje?
Nie wiem. Trzeba było pytać mamy.
Ale miałaś!
Ty masz
Ty świąteczne, ale nie te.
Który?
No śmiałyśmy się.
A jajka! Tak, poszukam jeszcze.
Maria. Dobrze, to ja wam pokażę. Były po 5 zł w Pepco, czajcie to? Jest tak. Dzwonki, bałwan, śnieżynka, prezent, renifer, rękawica, jest piernik nawet, ciastek.
Po ile były?
5 zł. Cześć, bazę!
Mało. Ja mam takie i tu są bardziej jak na Wielkanoc. Jest tutaj jajko wielkanocne.
Tak, i jesteśmy takie super zabawne, że zrobimy jajka Wielkanocne na Boże Narodzenie. <laughs>
Tak zrobimy.
Takie, jesteście takimi dwoma walizeczkami, ale trudno.
Tak. Mamy też kurczaczka.
Mamy też kurczaczka i baranka.
Nie, baranka tylko, pojebało mi się.
A, to tylko baranek.
Tylko baranka.
I tylko baranek i to jest takie świąteczne.
I jajko wielkanocne. A reszta takie... No! I dzwonek może być też ładny. Chociaż nie.
Ja też mam dzwonek.
To może jednak nie to święto. No nieważne, mamy takie dwa.
Ale jajko to na pewno jest święto wielkanocne.
Tak, więc to możemy schować, bo ty resztę masz ładniejszą.
Nie!
Co tu masz ładnego?
No przecież serce masz!
A serce tak, bo ty nie masz serca. <laughs> Albo ty nie masz serca.
Serce!
Które jeszcze chcemy?
Co tam jeszcze jest?
Choinka, ale ty masz choinkę, masz ładną gwiazdkę.
O, to tego nie...
O kurczę, jest kurczaczek jednak.
Jest kurczaczek. O tego, co że miałeś takim... O tako... O... Nie. O, księżyc masz!
Tak.
Daj.
To jest gwiazdka i dzwon.
Gwiazdki. Nie mam gwiazdki, to ja chcę.
Masz, a nie, masz śnieżynkę. To będzie gwiazdka.
Śnieżynka, są różne sprawy.
To jest jakiś kwiatek bez sensu.
To jest koniczyna na szczęście. I choinka.
Wielota. Dobra, to też niepotrzebne.
Nie wiem, czy twoja choinka by nie była lepsza, ale to zobaczymy, jak będą wychodzić kształty.
Tak też mogę dać.
Wyciągnij ją. Bo one tutaj są fajne, okrągłe końce, a tu są takie ostre i one mogą się urywać.
Tak, mogą tak. Ja je umyję, bo one leżały na dole bardzo długi czas. Mama je tam zgubiła i twierdziła, że na nich w ogóle nie ruszała.
Jak to mama.
Standardnie.
W standardzie. Dobrze, ja rozpakuję to też trzeba ją przemyć.
Czekaj, no może sobie twarz zakryć chociaż.
Nie, i tak nawet nie widać. Wiecie co, kochani, story time. Rozjebałam przed chwilą nowy statyw Gabrysi, który widzieliście 3 minuty temu w holu zakupowym.
No co powiem.
Dlatego jesteśmy nisko, bo jedno piętro się rozjebało.
Tak, i byłoby idealnie, jakby było to jedno piętro więcej wyszło.
Tak! Ale
Dobrze. I teraz Agatka musi odpalić przepis.
przepis.
Potrzebujemy miski, obstawiam. Na ciasto, czy nie?
W sensie ja się urabia, jak na przykład na pierogi.
Ale to najlepiej w misce najpierw zacząć.
A no to dobra, to zróbmy tak. To dajemy w miejsce, pójdziemy na ten.
O, tego super ten.
Stolnica.
Stolnica. Płaćcie. Dobra, żeby było widać, co tutaj robimy. To najlepiej widać. Potrzebna nam będzie do tego miska. Taka idealna, w której moczycie stopy i robicie sałatkę jarzynową.
I żygacie na imprezach, ale to już ten czas za nami.
Nie, to...
To już nie ma, rozwaliłam ją.
Tamta <laughs> została rozwalona. Ale w tej na szczęście nikt nie maczał stóp.
Jeszcze nie, jeszcze nikt.
Nikt nie żygał. Za mała na pranie. Jest w miarę czysta. Shira tu szuka, chce nam pomagać. Hop! Zobaczycie ją? No skacz! Czemu zawsze skaczesz, teraz nie? O, skacz.
Bo się wstydzi przed kamerą.
Wstydzi się. O, widzicie? Widzicie pieska.
Dobrze, robimy z...
Ściągamy spodnie.
<laughs> Nie będziemy mieć monetyzacji przez ciebie.
A nie wiem.
Robimy z dwóch porcji pierniki.
Tak.
Czyli tak. Musimy przygotować te składniki. Mąka. Mąka.
Mąka.
Na razie przygotujemy tylko składniki.
No i
Soda mamy?
mamy soda. W szufladzie.
Soda mamy w szufladzie?
W szafce.
Właśnie, zmyliłem.
Pomyliłem.
Miód.
Tak. To tu albo na dole.
Masło mamy, brązowy cukier nie, ale mamy zwykły. Jajko. Dwie sztuki.
Wiesz, takie jajko.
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 3 łyżeczki przyprawy do piernika, ale ja jako zaawansowana cukierniczka, piekarka wiem o tym, że 3 łyżki przyprawy do piernika to jest nic.
Dużo.
Więc kupiłyśmy 3 paczki.
4 4 paczki.
4 paczki! Nie zużyjemy 4, zużyjemy 3.
To nic. Wow, ale różnica ogromna.
No bo 4... Dobra. Jajko. Mogliśmy więcej wziąć Bo teraz jest promocja, moi drodzy, w Lewiatanie na Chechła, bo jest otwarty nowy promocja robimy.
Tak.
I są przyprawy do piernika po złoty 49. Bardzo polecamy, bardzo ładny Lewiatan. Chcemy mieć współpracę.
Wiecie, właśnie nie zapłacili nam za tę reklamę.
Nie zapłacili nam, ale jesteśmy zachwycone tym Lewiatanem, naprawdę.
Jest duży, duży.
Filet po 10,99.
Tak, ale już go nie było. 200 kilo chyba było, czy jakoś tak.
200, dużo bardzo. Ale Jezu, tych skrzynek na polu ile było jest. Dobrze, nieważne. Lecimy! Powinniśmy mieć jeszcze te dzwoneczki.
Jezu, tak, a o tym nie pomyślałam niestety.
Dobrze.
Dobrze, możesz mi dyktować, ja będę sypać.
Okej. To tak. Przesiej mąkę.
Mam przesiać?
Nie.
Nigdy nie siałam.
<laughs> Siała baba mak.
Mak.
Nie wiedziała jak.
Nie wiedziała jak.
Więc 4 szklanki mąki.
Już mnożysz razy dwa, rozumiem.
Tak, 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 od razu już tak.
Dobrze. Raz.
Woo! Woo! Myślę, że cała mąka tu pójdzie.
No i przestań sobie tutaj się pobawić. 3.
Idealnie.
Stała odrobinka na podsypanie.
Na podsypanie, <laughs> tak. Dobra. 2 łyżeczki sody. Narzędzie. A masz, dobrze, chciałam wziąć.
Mam narzędzie. Uwaga, odmierzamy. I jedna łyżeczka.
Jedna i druga.
Druga łyżeczka.
6 łyżek miodu.
<laughs> Chciałam to odłożyć tak.
<laughs> Ale mega.
Upośledzona. Łyżek?
Łyżek, teraz łyżek.
Chcesz ty nałożyć?
O. Nie.
Ja otworzę?
Złamałem łokieć. Bo ty jesteś mężczyzną.
Jestem jeszcze... Widziałam nasze spodnie w tym domu.
Ja tylko spodnie.
Ona tylko spodnie.
Ja mam spodnie świąteczne w renifery ze szmat. Moi drodzy, kupiłam w tym tygodniu.
Tak.
Jaki on jest galaretowaty, śmieszny.
Tak, no bo to jest mleczy. Z mleczy miód mamusi.
Żaden mlecz nie ucierpiał podczas tworzenia tego kontentu.
Żaden mlecz. Może dać więcej go troszkę niż zwykłego imo.
To kurwa cały słoik pójdzie.
No daj sobie słoik.
Nie, zostawimy mamie łyżkę. Fajne to wygląda, ale bursztynowy jest ładny, ładny kolor. Dobrze, później 5 łyżek miękkiego masła, czyli około 10 łyżek miękkiego masła, więc pierdolę całą chyba.
No. Tu trochę poteguję, żeby było łatwiej.
Mhm, pociąć trzeba też.
Ale mięciutkie.
Roztopione już, długo leżało.
Bo jeździłyśmy sobie po drodze.
Tak.
Chcieliśmy zwiedzić różne miejsca.
My tak źle na siebie działałem na zakupach, bo byśmy...
<laughs> Się bawić cały czas.
A weź, a nie bierz, a dobra, wezmę. I tak to jest, i jesteśmy biedne teraz obydwie.
I ja zgubiłam...
O Jezu, tak, powiedz.
Jest mi przykro, zgubiłam... Kupiłam sobie w Action taki zestaw, gdzie był peeling do ust. I takie coś, czym się robi peeling do ust, takimi wypustkami, jak Shira ma zabawki. No i fajny olejek, który miał ładny czerwony kolor. Zgubiłam gdzieś, nie mam pojęcia gdzie.
No i Gabrysia wpadła w zaspę koło Lewiatana. Tam była fosa w ogóle, prawie do fosy wjechałam. I Gabrysia podejrzenia.
Ponad kolano.
I Gabrysia podejrzenia, że wtedy wypadło.
Tak?
Ale ja nie wierzę w to, że nie zauważyłaś, to jest kurwa był...
No też właśnie. Jak ty odjeżdżałaś, na bym zauważyła.
No, różowy kolor.
No.
Zobacz, ten pan sobie wziął, schował.
Na pewno jest mi Nie wiem, może chyba, że...
Poszedł sobie peeling zrobić.
Nie, bo w twoim domu nie mogłam, bo wtedy siedziałam już w aucie i robiłam ten peeling.
I robiłaś ten peeling.
Może się jeszcze gdzieś znajdzie w aucie twoim.
Może tak być.
Za jakiś czas. Co jeszcze, Agatku? Czyli to na poczekaj.
Dobrze. Teraz pół szklanki brązowego cukru, czyli zwykłego cukru będzie szklanka. Mogłyśmy kupić cukier, bo cukier to jest drogi teraz, ma tego typu.
Może nam mama wybaczy.
Nie wiem, czy nam wybaczy.
To jest ogólnie większe niż taka zwykła szklanka. To ten kubek. Tak, chyba. Nigdy nie wiem. Dobrze.
Później jajka dwa, proszę wbić. Umiesz? Umiesz, jesteś kurwa kucharka pierwszy raz.
Tak, i tam wpadnie łupka na złość.
Nie. Bardzo pięknie. Pięknie zrobiłaś.
Dwoje dzieci kury.
Dwoje dzieci kury. Musiałam przemyśleć tą sprawę. 3 łyżeczki przyprawy do piernika, więc 3 paczki.
<laughs> Już? I tak. Ja zawsze daję dużo przyprawy korzennych. A na pierników nie robię, tylko biszkacki. Pierwszy raz robię ogólnie pierniki z Agatką, więc ona tutaj mnie uczy.
Tradycję przeciągamy. Zawsze robiłam z Natalią, ale teraz robię z... Twoje imię? Gabrysia.
Dzisiaj, kochani, zapomniałam, jak się mówi łagodny, bo pani się pyta, jaki sos, a ja mówię i pamiętałam mieszany jedynie, więc wzięłam mieszany. Więc to, że nie pamiętam imienia Gabrysi, to się zdarzy.
To jest najładniejsze słowo w twoim życiu. A ty go nie pamiętasz.
Nie wiem, są ważniejsze, Mika. A masz kakao, Gabrysiu?
Mam chyba kakao, Agatko.
Fajnie.
Tam gdzieś u góry.
O jest. Kakao z Gany, Hany.
Kawa ją chciała zabić. Łyżka czy łyżeczka? Pies ci budkę przynosi.
Łyżeczka, czyli 4 łyżeczki będą. Fajny butek masz, fajny. Raz, dwa, trzy, cztery. Wow! Jest energia, jest energia.
Po tym kebabie i frytkach. I energetyku. Nie myśl, że tak znikąd się bierze taka energia.
Nie no. To nie jest tak, że jest życie czy coś.
Dobrze, co teraz?
Ale się przestraszyłam. Bo to było sposób przygotowania. A ja ci podałam tylko, słuchajcie, się wszystko naraz.
A my
Ale to dobrze, bo właśnie mąkę przesiej i jej w chuj.
No to wzięliśmy.
I później wszystko już się robi tak, więc dobrze zrobiłyśmy. Wszystkie składniki zagnieć teraz na jednolitą masę, uformuj w niej kulę i wstaw do lodówki. Niech spędzi tam około 30 minut. Nie mamy tyle czasu. No szczerze powiedziawszy nie mamy.
Nie mamy? 30 minut? To chociaż 15, chociaż chwilę wsadźmy.
Dobra, kurwa. I po tym czasie rozwałkuj ciasto na około 5 mm. Gdyby ciasto się ukleiło, posyp wałek i stolnicę mąką. Za pomocą foremek wykrój tralalalala.
I teraz będzie pierwsza część, a jak będziemy zdobić, to będzie druga.
Tak, bo najważniejsze z tego wszystkiego jest zdobienie. Ale ci się mienią kolczyki na kolory.
Oczywiście, a czemu?
Ale ładne są.
I know.
Tak. I mamy fajne, fajne rzeczy. Ogólnie sobie w tym vlogu będziemy bez głowy. <laughs> Bo ktoś to zjebał statyw.
Nie wiem, kto to zjebał.
Ja nie wiem kto. I co chciałam powiedzieć?
No tak, a czekałam na to 10 dni, a nie dłużej na ten statyw.
A, że... No kurwa, myślałam, że się go jeszcze wyciąga. A się wyciągnęło.
A no ty tak!
A myślałeś?
Że ty jakoś przypadkiem, ty rozetarłaś na siłę. To ty, ciebie będę oglądać, bo ja to muszę zagnieść.
Dobrze. I najfajniejszy moment będzie zdobienie. Mamy fajne zdobieniowe rzeczy. Posypki mamy, lukier będziemy mieć, mamy małe szpryce do zdobienia pierników. 5 zł kosztuje tam, nie wiem ile tych szpryc tam jest.
Bo to są takie 5 zł, a tam jest mnóstwo ich.
I 5 złotych tylko. Mhm. To dobra cena.
Fantastyczna, jestem zachwycona. Musimy kupić bardzo dużo cukru pudru <laughs> na lukier.
O tak, bo to lukier się... A mamy... Można jakieś barwniki kupić, żeby ten lukier był kolorowy?
Tak! Można.
Właśnie bym chciała.
Chyba nie są drogie.
Nie, Action były czy nie ma?
Chyba nie, w Action nie, ale w Ropczycach na rynku jest pani taka, co ma takie rzeczy, tak.
To szukam w innym. Tak? O, gdzie?
W dół się schodzi. Po schodach na sam dół, na -1 i ona ma tam dużo rzeczy, ma tą masę cukrową, takie różne rzeczy.
Wow.
Na twój tort!
Znowu darmowa reklama.
Na twój tort kupowałam 2 lata temu, jak robiłam krówkę. To kupowałam u niej.
O. Super słodziak, Agatka. Agatka jest ogólnie super słodziakiem. Nie wydaje się tak na pierwszy rzut oka. Ale jest.
Dobrze, no i to tak, mamy kota, mamy psa, mamy Gabrysię. Tak sobie żyjemy.
Możesz mi coś jeszcze opowiadać, to czas trochę potrwa. A jakieś takie sypkie to ciasto.
Mleka tam nie szło?
Zobacz.
Dobra, składniki mówię.
Mhm.
Mąka, soda, miód, miękkie masło, brązowy cukier, jajko, przyprawa dla piernika, kakao.
Mhm. Tak. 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 No to chwilę po prostu sobie pobawię się.
Może więcej masła trzeba?
Nie wiem. Próbujemy, może będzie, bo to trochę bardziej kruche niż kruche jest to ciasto.
No to trzeba będzie pewnie
Hello.
Idę sobie dzisiaj, spotykam jakiegoś starego dziada z brodą.
więcej. A to pan w lustrze.
Pyta się mi. No i później się jeszcze pytał, czy tam grzeczna była. Ja mówię, ty dziadu, spierdalaj, dawaj w pan, ty. Mówi tak niegrzeczna, bo jest tak to. A to chyba Dawida.
Wow! Ale cute!
Co cute. Mówię mi spierdalaj dziadu, dawaj pan, ty.
Dziękuję! Dziękuję!
Słodziec.
Nie mi.
On to podpisał.
To nie, ten w lustrze to nie ja.
I to nawet wyraźnie. W lustrze to niestety ja. Pamiętaj, tata, pomyliłeś tekst piosenki. Tak, tak.
A wy co, dostaliście coś?
Wow, wow.
Czekam na przelew od mamy.
To trzeba też wsadzić do tego, pod choinkę, a nie, bo psy rozniosą do roznieść.
Psy rozniosą.
W tych męczarniach i próbach i trudach jest kula.
A ona kłamie, bo ona ma takie bicki przecież. Siła masa rzeźba.
Tak, udało się.
Udało się, mamy kulę.
Teraz do lodówki. Dobre?
Smaczne.
To dobrze. Zawiniemy w papier, masz tam taki biały papier. Tu? Nie, wyżej jedno. Tu. Śniadaniowy.
A czemu mogłyśmy włożyć do miski na przykład?
Nie, bo jest za dużo, nie mieścimy miejsca.
Połóż. Tam okrajać. I wsadź do
Serio?
Widziałeś się ten. Nie wiem, waliła pazurki? Może. Jak będziesz bukalwa, to się nie urodzisz. Chciałam pomóc!
Dobrze, dziękuję, mamo.
Tu możesz.
Gdzie? Tu? Czy to zahaczy?
Wsadź. Ja pierdolę, to jest.
Spierdalaj!
Czekaj, puszcza. No, tak to jest.
Dobrze, a Gabrysia posprząta i za chwilę wracamy.
No,
Też. Biedna. Kochani, jest jakby miesiąc po tym nagrywaniu i okazało się, że jednak nie przesłałyśmy sobie wszystkich materiałów. No i Gabrysia z moją pomocą usunęła z kosza to nagranie, bo byłam pewna, że mam je na telefonie, także pierniczki wyszły super. Ogólnie było super. I musicie nam uwierzyć na słowo. Wkleję wam po prostu jakieś zdjęcie pierników ozdobionych, może jakieś znajdę. Także tak, przepraszam bardzo, mam nadzieję, że w tym roku się poprawię, będę lepsza, wiadomo. I proszę o rozgrzeszenie. Nara!